Dawać. Ta już płacze, jeszcze się nie zaczęło.
Będę ryczeć, a co?
Oj, tam mam świecić?
Co?
Zostań na dłużej, wiesz, bez ciebie to nic. Zostań we mnie już, zamieszkaj od dziś. Czy tylko zgubiłem się w błękicie tych chwil? Czy może już tak ma być? Być. Byle było nam tak jak dziś, przez miliony lat. Tak jak dziś, nawet w zły sen ja pójdę za tobą. Byle być tam, tam gdzie ty. Byle było nam tak jak dziś, z tobą zawsze chcę. Tak jak dziś, nawet gdy deszcz, ja pójdę za tobą. Byle być tam, tam gdzie ty. Ta cisza zaplata nam dłonie po świt. Opada poranna mgła, a wszystko to my. I znika znów ze mnie strach, bo jesteś tu, gdy zatrzymał się cały świat. Jeśli jutro nie nadejdzie, ja będę blisko, tuż o krok.